Witam na ostatniej części pierwszego wykładu. W tej części poznamy trzy proste algorytmy sortujące, czyli takie algorytmy, które dla porządkują elementy danej listy, czyli dostają na wejściu listę i układają elementy tej listy uporządkowane zgodnie z wartościami, z ich wartościami. Czyli przykładowo, jeżeli mamy listę liczb, to możemy ją uporządkować tak, żeby lista tworzyła ciąg rosnący. Dzisiaj poznamy trzy proste algorytmy sortujące. Natomiast na jednym z kolejnych wykładów poznamy jeszcze dwa nieco bardziej efektywne. Pierwszy algorytm sortujący, o którym powiemy, to algorytm sortowania bąbelkowego. Jest to algorytm, który porównuje pary elementów listy. Czyli bierze pierwszy element listy i drugi i porównuje, który jest większy. Potem drugi z trzecim, trzeci z czwartym i tak po kolei aż do końca. W, w momencie, kiedy, nasza, kiedy algorytm znajdzie parę elementów e, taką, że następnik jakiegoś elementu jest od niego mniejszy, wtedy takie dwa elementy są zamieniane miejscami. Czyli ten algorytm przegląda listę, porównując parę elementów. W ten sposób po jednym takim przejściu mamy gwarancję, że największy element listy jest na, jest na jej końcu. To przeglądanie listy powtarzamy n razy. Przy czym za każdym razem możemy to przeglądanie kończyć o jeden krok wcześniej, ponieważ za każdym razem jeden element, największy spośród tych, które jeszcze nie znajdują się na swoim miejscu na liście, trafia na swoje miejsce. To oznacza, że w trakcie działania tego algorytmu na końcu tablicy, na końcu listy, będzie taki fragment listy, gdzie już, już posortowany fragment listy, gdzie już będą te elementy, które tam docelowo mają trafić. Myślę, że najlepiej przekonać się, jak działa ten algorytm na przykładzie. Zobaczmy więc przy-, przykład działania sortowania bąbelkowego. Tak jak mówiliśmy przed chwilą, algorytm sortowania bąbelkowego porównuje kolejne pary elementów i w sytuacji, kiedy element, który w liście jest wcześniej, jest większy, zamienia dwa porówna-, porównywane elementy ze sobą. Tutaj porównujemy element pięć z elementem cztery, piątka jest większa, a więc zamienimy je kolejnością. I porównujemy piątkę z, piątkę z dwójką. Ponieważ znowu piątka jest większa, To znowu zamieniamy je kolejnością. Tak samo jak piątka jest większa od trójki, więc zamieniamy. Porównujemy piątkę z szóstką. Tym razem piątka jest mniejsza od szóstki, a więc nie zamieniamy tych dwóch elementów miejscami. Natomiast szóstka jest większa od jedynki, więc zamieniamy jedynkę z szóstką. W tym momencie największy element listy jest już na swoim miejscu. I, w, i, i teraz nie musimy już porównywać jedynki z szóstką, tak? Bo szóstka jest już na właściwym miejscu. No dobrze, to teraz zaczynamy od nowa porównywać so, sąsiednie elementy listy. Czwórka z dwójką, czwórka jest większa, zamieniamy. Czwórka z trójką, czwórka jest większa, zamieniamy. Czwórka z piątką, piątka jest większa od czwórki, a więc nie zamieniamy miejscami tych dwóch elementów. Piątka z jedynką, oczywiście piątka jest większa, zamieniamy i teraz piątka już jest na swoim miejscu. Tak, czyli po tym przebiegu wewnętrznej pętli dwa największe elementy listy są na dwóch ostatnich miejscach. Porównujemy dalej. Dwójka z trójką, wszystko jest na swoim miejscu. Trójka z czwórką, dalej trójka jest mniejsza od czwórki, nie zamieniamy miejscami. Czwórka z jedynką, tu musimy zamienić. Zwracam Waszą uwagę na to, że w zasadzie ta lista jest posortowana, poza tym, że jedynka jest za daleko w tej liście. To jest słabością algorytmu sortowania bąbelkowego. O ile największy element tablicy już po pierwszej iteracji zewnętrznej pętli trafia na swoje miejsce, o tyle element najmniejszy po każdej iteracji zewnętrznej pętli przesuwa się co najwyżej o jedną komórkę w tablicy w lewo. Teraz oczywiście zamieniamy czwórkę z jedynką. Czwórka jest na swoim miejscu, dwójka z trójką są, na, są w takiej kolejności, jak powinny być, więc ich nie zamieniamy. Trójka jest większa od jedynki, więc zamieniamy. Trójka jest na swoim miejscu i na koniec porównujemy dwójkę z jedynką. Jedynka jest przed dwójką. Udało się. Posortowaliśmy całą listę. Mam nadzieję, że po obejrzeniu przykładu stało się dla Was jasne, jak wygląda algorytm sortowania bąbelkowego. Zobaczmy więc, jak go zaimplementować. Widzimy funkcję sortującą, która w argumencie otrzymuje tablicę i jej rozmiar i sortuje otrzymaną w argumencie tablicę. Widzimy, że wewnątrz funkcji mamy pętlę w pętli. Wewnętrzna pętla for przegląda tablicę I kiedy napotka dwa sąsiednie elementy, takie, że element wcześniejszy jest większy od swojego następnika, to zamienia te dwa elementami, te elementy miejscami w tablicy. Zewnętrzna funkcja odpowiada za to, żeby to przeglądanie tablicy odbyło się n razy. Po n przejściach tablica jest posortowana. Zwróćmy uwagę, że za każdym razem wewnętrzna pętla zatrzymuje się o krok wcześniej. Zastanówmy się, jaka jest złożoność tego algorytmu. Aby to policzyć, policzmy, ile razy porównujemy dwa elementy tablicy. To nam da pojęcie o tym, jaki jest rząd wielkości liczby kroków, którą potrzebujemy wykonać. Zastanówmy się więc. Za pierwszym razem w wewnętrznej pętli zmienna j przejdzie wartości od zera do n minus dwa. To oznacza, że, że dokonanych zostanie n minus jeden porównań. W drugim obrocie wewnętrznej pętli dokonanych zostanie n minus dwa porównań i tak dalej. Otrzymujemy w ten sposób ciąg arytmetyczny o elementach od n minus jeden do jeden. Jeżeli użyjemy wzoru na sumę szeregu ciągu arytmetycznego, to dostaniemy, że wszystkich porównań będzie n razy n minus jeden przez dwa. To oznacza, że w naszej ulubionej notacji o duże będzie o duże od n kwadrat porównań. Mówimy w takiej sytuacji, że algorytm ma złożoność kwadratową. Teraz poznamy drugi z prostych algorytmów sortujących. Algorytm sortowania przez wybieranie. Idea tego algorytmu jest następująca. Mamy listę, którą chcemy posortować. A więc szukamy w tej liście największego elementu i zamieniamy go miejscami z ostatnim. W ten sposób największy element już jest na swoim miejscu. Potem szukamy drugiego co do wielkości elementu listy i zamieniamy go miejscami z przedostatnim elementem listy. W ten sposób największy i drugi co do wielkości element już są na swoim miejscu. Jednocześnie lista jakby dzieli się na dwie części. Na tą, która jest nieposortowana jeszcze, i na tą na końcu, gdzie, gdzie, która już jest posortowana i, które i w której to części elementy są już na swoich docelowych miejscach. Tradycyjnie zobaczmy przykład, żeby lepiej zrozumieć ten algorytm. Teraz przyjrzymy się działaniu na przykładzie algorytmu sortowania przez wybieranie. Algorytm ten wybiera największy element listy, jest to szóstka, i zamienia go z ostatnim elementem tablicy.
W ten sposób szóstka jest już na swoim miejscu. Zwracam wam, wam uwagę, że łatwo jest powiedzieć, wybieramy największy i tyle. Natomiast program, żeby wybrać największy element w liście, musi przejrzeć całą tablicę i ten największy element znaleźć. I tym zajmuje się wewnętrzna pętla w algorytmie sortowania przez wybieranie. Czyli żeby znaleźć największy element listy, my musimy ją całą tą listę przejrzeć. No dobrze. Znaleźliśmy największy, zamieniliśmy z ostatnim elementem tablicy. Teraz w pozostałej części tablicy znowu, w tej nieposortowanej jej części, znowu znajdujemy największy element. Tym razem jest to piątka i znowu zamieniamy z ostatnim elementem tablicy. Tak, teraz dwa ostatnie elementy są już na swoim miejscu. Znowu szukamy największego elementu i znowu zamieniamy z ostatnim elementem tablicy. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Teraz tak się trafiło, że dwójka, która jest największym elementem nieposortowanej listy, już jest na swoim miejscu. Więc jej położenia nie musimy zmieniać. Na koniec w jednoelementowej liście nie musimy już nic robić. W ten sposób cała li- lista została posortowana algorytmem sortowania przez wybieranie. Myślę, że po zobaczeniu przykładu jesteśmy już gotowi, żeby spróbować zaimplementować ten algorytm. Na slajdzie widzimy funkcję selection sort, która podobnie jak poznana przed chwilą funkcja sortująca bąbelkowo, dostaje w argumencie tablicę, jej rozmiar i ma otrzymaną tablicę posortować. Znowu widzimy, że mamy dwie pętle, jedna w drugiej, dwie pętle for. Wewnętrzna pętla for znowu w każdym obrocie pętli zewnętrznej wykonuje się o jeden raz mniej. Czyli wartość j za pierwszym razem przebiega wartości od jeden do n minus jeden, za drugim razem od jeden do n minus dwa i tak dalej. Dzieje się tak dlatego, że ta wewnętrzna pętla odpowiada za znalezienie największego elementu w nieposortowanej części tablicy. A ta z kolei w każdym obrocie zewnętrznej pętli jest o jeden element krótsza. W ostatniej linii ten największy element nieposortowanej części tablicy jest zamieniany miejscami z ostatnim elementem jeszcze nieposortowanej części tablicy. Jeżeli chcielibyśmy policzyć złożoność tego algorytmu, to podobnie jak w przypadku sortowania bąbelkowego dostalibyśmy sumę szeregu arytmetycznego I, i podobnie jak wtedy dostalibyśmy, dostaniemy złożoność rzędu o duże od n kwadrat. O duże n kwadrat. Więc te algorytmy mają dokładnie taką samą złożoność czasową z dokładnością do notacji O. Pozostał nam jeszcze jeden z zapowiedzianych algorytmów sortujących. Algorytm sortowania przez wstawianie. Algorytm ten działa w ten sposób, że na początku sortowanej tablicy tworzy posortowaną podlistę. Ale inaczej niż to miało miejsce w przypadku algorytmu sortowania przez wybieranie, tym razem elementy tej posortowanej podlisty wcale nie muszą znajdować się na swoich ostatecznych miejscach. Wygląda to tak, że najpierw sortujemy dwuelementową listę, czyli dwa pierwsze elementy, potem trzy pierwsze elementy, cztery pierwsze elementy i tak dalej. Przy czym zauważmy, że jeżeli posortujemy dwa pierwsze elementy, to one już są w dobrej kolejności i to, co musimy zrobić, to tylko znaleźć miejsce, gdzie mamy wstawić trzeci element. Jak go wstawimy, to mamy posortowane trzy pierwsze elementy i teraz chcąc do tej posortowanej listy dołączyć czwarty element, no wystarczy, że znajdziemy miejsce, gdzie go wstawić. Tak? Te elementy, które są w tej posortowanej części, nie zmieniają już położenia między sobą. Natomiast, żeby wstawić ten nowy element do posortowanej części listy, elementy większe od niego musimy przesunąć, żeby zrobić dla naszego wstawionego elementu miejsce. Tak jak to ma, tak jak to jest, gdy w tablicowej implementacji listy próbujemy coś wstawić w środek listy. Tutaj jest dokładnie tak samo. I znowu zobaczmy przykład działania tego algorytmu. Zobaczmy teraz ostatni przykład na dzisiejszym wykładzie. Przykład, jak tablicę sortuje algorytm sortowania przez wstawianie. Algorytm ten sortuje coraz większe początkowe kawałki tablicy. Na początku bierzemy jeden element, pierwszy element tablicy, pierwszy element listy i jednoelementowa lista zawsze jest posortowana. Teraz bierzemy pierwszy element listy z jej nieposortowanej części i szukamy dla niego miejsca w części posortowanej. Wstawianie elementu do posortowanej listy polega na tym, że przeglądamy tą listę od końca tak długo, dopóki napotkane elementy w tej posortowanej części listy są większe od wstawianego elementu. Piątka jest większa od czwórki, więc przesuwamy tą część posortowanej tablicy, która zawiera elementy większe od czwórki, w tym wypadku to jest tylko piątka, przesuwamy je o jeden w prawo, a w zwolnione w ten sposób miejsce w tablicy wstawiamy czwórkę.
No dobrze, teraz chcemy wstawić dwójkę. Przeglądamy więc posortowaną część tablicy. Teraz ta posortowana część tablicy zawiera dwa elementy, cztery i pięć. Szukamy miejsca, gdzie należałoby tam wstawić dwójkę. Oczywiście dwójka jest najmniejszym z trzech pierwszych elementów, więc ona powinna się znaleźć na początku. Zarówno czwórka, jak i piątka jest większa od dwójki, a więc i czwórkę, i piątkę przesuwamy o jeden w prawo, a na zwolnione miejsce wstawiamy dwójkę. I teraz mamy trzy pierwsze elementy listy posortowane. Idziemy dalej. Teraz chcemy wstawić trójkę do posortowanej części listy. Tym razem trójka nie jest najmniejszym z, z czterech pierwszych elementów, jest większa od dwójki, ale jest mniejsza od czwórki i piątki. Przesuwamy więc czwórkę i piątkę w prawo, a pomiędzy dwójkę a czwórkę wstawiamy trójkę. I mamy cztery pierwsze elementy listy posortowane. Teraz chcemy wstawić szóstkę. Szukamy więc elementów w posortowanej części listy, które są większe od szóstki. Takich elementów nie ma. Oznacza to, że nie musimy niczego przesuwać, że szóstka po prostu już jest na dobrym miejscu. I ostatni element, jedynka. Jedynka jest mniejsza od wszystkich elementów listy, więc wszystkie elementy posortowanej części listy musimy przesunąć w prawo. Na zwolnione w ten sposób miejsce wstawiamy jedynkę. Udało się. Posortowaliśmy całą listę. Tradycyjnie zobaczmy teraz, jak zaimplementować ten algorytm. I znowu mamy funkcję, która otrzymuje tablicę i jej rozmiar i która tą tablicę sortuje. I tym razem mamy dwie pętle, jedna w drugiej. I, które jest iteratorem zewnętrznej pętli, mówi nam, ile początkowych elementów tablicy jest już posortowanych. Za pierwszym razem jest to jeden element. Każda tablica jednoelementowa jest posortowana. Za drugim razem i jest, ma wartość dwa, oznacza to, że dwa elementy są posortowane. Na koniec i przyjmuje wartość n minus jeden. To oznacza, że pierwszych n minus jeden elementów jest posortowanych i musimy tylko znaleźć miejsce dla ostatniego n-tego elementu. I jest jednocześnie indeksem tego elementu, który chcemy wstawić do posortowanej części listy. W wewnętrznej pętli szukamy miejsca, w którym mamy wstawić element o indeksie i. Jednocześnie przesuwamy elementy w posortowanej części tablicy. Przesuwamy je po to, żeby zrobić miejsce dla naszego i tego elementu. W ten sposób w momencie, kiedy znajdziemy miejsce dla naszego elementu, to jednocześnie zwolni się tam komórka, gdzie będziemy mogli ten element wstawić. Instrukcja if, która jest bezpośrednio za zewnętrznym forem, sprawdza, czy w ogóle jest potrzeba szukania miejsca dla naszego elementu. To oznacza, czy element o indeksie i jest mniejszy od swojego poprzednika, bo jeżeli nie jest, to znaczy, że już teraz jest na dobrym miejscu. Jeżeli zastanowimy się, jaka jest złożoność tego algorytmu, to w pesymistycznym przypadku to znowu jest o dużo od n kwadrat. Dlaczego? Ponieważ w pesymistycznym przypadku, wtedy, kiedy nasza tablica jest odwrotnie posortowana, a więc największy element jest pierwszy, a najmniejszy ostatni, to za każdym razem musimy przesunąć wszystkie elementy już tej posortowanej części po to, żeby zrobić miejsce dla nowego, tego i tego elementu. Natomiast w przeciwieństwie do poprzednich algorytmów, w przypadku, kiedy lista jest już posortowana, to ten algorytm działa w czasie liniowym, bo wtedy wystarczy jednokrotne przejście listy i ten if, który mamy tutaj zaraz po forze, warunek w tym ifie nigdy nie będzie spełniony. To oznacza, że wewnętrzna pętla for nie zostanie wykonana ani razu. Ta własność algorytmu sortowania przez wstawianie sprawia, że bywa on wykorzystywany jako fragment bardziej złożonych algorytmów sortujących. Właśnie wtedy, kiedy spodziewamy się, że lista, którą mamy, jest prawie, co by to nie znaczyło, posortowana. To już ostatni z algorytmów, jakie mieliśmy dzisiaj poznać. I koniec pierwszego wykładu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zapraszamy za tydzień. W kolejnym, na kolejnym wykładzie będę mówił o takich strukturach jak kolejka i stos. Powiem o tym, jak zaimplementować listę przy pomocy tablicy tak, żeby efektywnie powiększać jej rozmiar i żeby operowanie na początku listy było szybkie, a także opowiem Wam o algorytmie, który bardzo chciałem znać, gdy byłem w Waszym wieku.